Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy w Robloxie, w grze o nazwie Realistic Car Driving. Posiadam 380 km. Będę zbierać do 505. Dobra, na razie biorę Porsche. Wbiłem jakieś 4 km, bo nagrywałem poprzedni film, ale coś mi się pozacinało i niestety nie wyszło, więc nagrywam nowy film. Mam 5 km więcej, niż bym miał. Przez to odblokowałem jedno auto i mamy do odblokowania dwa auta, a nie trzy. <coughs> Dobra. Postaram się mówić głośniej w porównaniu do głośności gry, bo wiem, jak to wyszło w poprzednich filmach. Było słabo, więc mam teraz grę i ogólnie komputer trochę ciszej i powinno być lepiej. Dobra, jedzie, działa. I zawsze jak zaczynam film, musi być noc. Jak na złość. No dobra. Zawsze po nocy wejdzie dzień. Dobra. Na razie zamieniam się w ciszę i jedziemy. Jak mi coś przyjdzie do mówienia, to będę mówił. Oj! Oj! Chłopie, coś ty zrobił. Piszcie, jak mówiłem w poprzedniej grze, w sensie w poprzednim filmie, raczej w dwóch poprzednich. Piszcie propozycje na jakie gry w Robloxie przetestować. Piszcie w komentarzach. Będę czytał komentarze. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Bardzo buduje mój kanał. Zwłaszcza jak mam kilka subskrypcji. Więc fajnie by było. I przysyłajcie ten film do znajomych. Niech dotrze do jak największej ilości osób. Pomagajcie małym twórcom. Dobra. Dotarliśmy do bramek.
Dobra. Fajnie się jeździ tymi Porszeczkami. <coughs> Nie osiągnąłem jeszcze 300. Chyba. Tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się tak. No i chłop jeszcze na mnie będzie trąbił. Nie wierzę w typa. Dobra. Jedziemy. Lecimy. No. Dobra. Nie wnikajcie. Proszę was. To nic nie było. Ja sobie zjadę zobaczyć, czy nie ma za 390 na pewno. Dobra. Za 390. Dobra. Szybciutko. 405 i 400, bo za 360 to już testowałem film temu. Te nie. Czyli chyba nie. Okej. Audi to chyba 460, tak jest. BMW już wszystkie mam. Oraz Mercedes, no to za 450 to jeszcze dużo. Tu 580 to jejku, dużo jeszcze. No czyli nie mamy wcześniej auta. Okej. No to jedziemy. Daj mu, daj mu. Może przesunę to. Nie wiem. Tu na razie. No. Zacięło się. Przysięgam. No. Zacięło się. O, działa. Dobra, działa. Jejku, nie wiem, co tam się stało, ale zacięło. Nie mogłem nic zrobić. No dobra.
Dobra, chyba wiem co. Przesuwałem narzędzia do nagrywania ekranu i nie kliknąłem z powrotem na Robloxa i dlatego nic nie reagowało. Oj. Sorki, że ja się tak nie trzymam w drodze. Dzisiaj będę testował kolejną jakąś polską gierkę. Nie wiem, jaką mogę, ale przetestuję jakąś. Nie ma problemu. Zreluję was. Powiedziesz poszczególnymi pasami. Prawy, środkowy, tymczasem lewy. To jest takie rel. Dobra, nie chce mi się zmieniać samemu biegów, a więc włączam na AT oraz Sport. Jadymy. Jeszcze 7 km. Sorry za te pomyłki, bo to jednak nie są mile, tylko kilometry. Przeczytałem to. Po prostu jestem ślepy. Wydawało mi się, że to jest amerykańska czy angielska gra, więc... Sorki za moje smarkanie, ale katar jeszcze mam. Zatem byłem na basenie, więc mi się troszkę odnowiło. No ale już zdrowieję, więc jest dobrze, jest dobrze. 4 kilometry. Bardzo fajnie. Ja tamten zjazd przejechałem? Kiedy niby? Był już zjazd w prawo? Nie wiem, jestem ślepy jakiś chyba. Najwidoczniej. Dobra, na lotnisku sobie zmienię auto. Na lotnisku albo tutaj. <clears throat> Chyba tutaj będzie lepiej.
Tu policja, więc trzeba pięknie podjechać. Jak ostatnio, między Fordem a BMW. Dobra. I teraz Ferrari. Ferrari F430 16M Scuderia, czyli wersja jakaś specjalna. Ty dużo tych Ferrari. No dobra. Mamy w nim 510 kunia, 6 biegów, 4,3 litrową V8. Koni troszkę mniej niż w Porsche. O, zrespiło się czerwone, bardzo fajnie. Na komforcie bardzo szła. Na sporcie no to jest Ferrari. Nie oszukujmy się. Okej. Mega fajna. Ty, a nie. Zajechałem się. No dobra, no. Przejadę tędy. Czekaj. Przepraszam was, musiałem zrobić cięcie. Ale już wracam. Idziemy. Ej, nie, naprawdę Ferrari buja. I dodawajcie na Robloxie, raczej w Robloxie PCD najlepsze 1, 2, 3, bardzo chętnie będę z wami grał. Dodawajcie. Serdecznie zachęcam. Tu gdzieś były parkingi fajne. Prawej. Nie, nie tu. Tu w garażu sobie stanę i zmienię auto. Chodź. W kłodę Ferrari. Dobra.
Dobra, tu się chyba nie da wjechać. Trudno. Biorę Lamborghini. Brzydkie wyszło. Poczekajcie, przeczytam wam dane techniczne. Lamborghini Gallardo SL. I tak czyta się Gallardo. Nie Gallardo, tylko Gallardo. Tak jak Lamborghini Huracan czyta się Huracan, a nie Huracan albo Huracan. Dobra, wracając. Gallardo SL, silnik 5.2 V10, 570 koni. Bardzo dużo więcej niż tamto Porsche z początku. O, żółte. Idealnie. Przepraszam was za mój stan zdrowotny. Nie mam na to wpływu. Ej, nie to. No, piękne. Nie żeby coś. Świetne. I w sumie powoli będę kończyć, no bo co jeszcze? To bardzo już nic. Mogę próbować osiągnąć VMAXa. Raczej mi się nie uda, ale mogę spróbować. Nie. Dobra. Dobra. Jadę do oporu. Najwyżej zawrócę po prostu na środku drogi. Trudno. Do oporu. O. Dobra. Nie uda się do oporu. Wleciałem idealnie do garażu. Dobra. Stanę sobie tutaj. W sumie to tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Albo w sumie później. Pa!